13 listopada w Wyszkowskim Ośrodku Kultury Hutnik odbyła się Kurpiowska Kuźnia Mistrzów 12. Jest ze mną jeden z organizatorów.
Witam wszystkich, Paweł Deluga.
Jak wyglądały przygotowania do kuźni? Czym ona różniła się od tych poprzednich?
Znaczy teraz dołożyliśmy troszeczkę kolejny level, czyli na rejestracji i na wadze badaliśmy zawodnikom ciśnienie, tętno. Taka była dodatkowa opcja. No i najważniejsza w końcu telewizja, lekkie pay-per-view i profesjonalne komentarze, prowadzenie. No już naprawdę to wyglądało mocno.
A jakie są odczucia jako trenera po tym, jak walczyli zawodnicy <laughs> dzisiaj?
Nie jestem bardzo mocno zadowolony. Wszystkie walki z wyjątkiem Patryka, no bo tam jakby się martwię, troszeczkę to był ciężki taki knockout. Także wszystkie walki, nawet niewygrane, uważam, że bardzo dużo uczą, jakieś są przemyślenia. Musimy dalej trenować, przyciskać na tyle, ile możemy, tak, no bo nie jesteśmy grupą zawodową, ale fajnie, fajnie nam się trenuje, fajnie nam się walczy, chłopcy się rozwijają. W ogóle wystawiliśmy chyba rekordową ilość wyszkowian na tej kuźni. Jeszcze tego nie liczyłem, ale nie wiem, z 20 osób chyba walczyło z Wyszkowa, także fajnie, no. Fajnie, jeszcze Bombero Team, Mateusz Śniadała. Także no, sztuki walki w Wyszkowie myślę, że są już teraz bardzo mocnym klubem i znaczy sportem i to trzeba cieszyć, i to cieszy, no.
Od ilu lat trenujesz?
A od 2 lat trenuję.
I jak wyglądają takie twoje standardowe treningi?
Standardowo ćwiczyłem 2-3 razy w tygodniu. Przez ostatnie 6 tygodni ćwiczyłem, przez 6 tygodni ćwiczyłem przez 6 dni dziennie, 6 dni dziennie w tygodniu.
I co cię przekonało, żeby właśnie wystartować w tym roku na gali?
Rywalizacja, chciałem spróbować swoich sił.
I to będzie taki jednorazowy debiut, czy może wiążesz z tym jakąś swoją przyszłość?
Nie myślę o tym. Jeśli pójdzie dobrze, to może coś jeszcze powalczę. Jeśli gorzej, na pewno będę ćwiczył dalej. A czy będę walczył na ringu, tego nie wiem.
Wielki debiut na wyszkowskiej scenie Piotr Taksiński, LKS Wyszków!
W pierwszej rundzie walkę wygrywa Piotr Kaczyński!
Nazywam się Marcin Stańczykowski, pochodzę z Wyszkowa, mieszkam w Wyszkowie. Pięściarstwo trenuję od 3 lat w klubie Gimnazjum Napin Wyszków pod okiem Marka i Pawła Delugi.
Twoja walka będzie walką wieczoru. Jak czujesz się jako bohater całego wieczoru?
Bardzo pozytywnie, bardzo fajnie, bardzo wyróżniony i myślę, że postaram się dać bardzo dobrą walkę, żeby odwdzięczyć się trenerom i właścicielom za wystawienie mnie w tej walce.
Boksuj, Marcin! Boksuj go cały czas! Na co czekasz? Nie czekaj! Nie czekaj! Nie czekaj! Dobrze! Dawaj! Dawaj, Marcin! Marcin! Lej go! Marcin, chodź! Chodź, Marcin! Nie czekaj, wchodź!
Jakieś plany na następne kuźnie, jakieś większe?
No tak, no mamy jakieś tam plany. Chcielibyśmy mówić, nie mówić. No chcielibyśmy komuś zorganizować być może, no już nie wiadomo, czy on będzie chciał, czy on przejdzie, no ale walkę, debiut zawodowy w boksie. No zobaczymy, no, no co, na najbliższy rok nowy już rozmawiamy z, tak powiem, z trzema innymi samorządami, czyli już by Kuźnia, że tak powiem, pojechała znów w inne miejsce, bo za 2 tygodnie będzie w Ostrołęce. Cieszymy się, no, walczą chłopcy, zgłaszają się, rozwijają, jest fajnie.
Dobra, w takim razie dziękuję bardzo za rozmowę, no i życzymy dalszych sukcesów i rozwojów.
Dziękuję bardzo.